Nikodem. Jezus Maria!
Jakie tajemnice czekają na nas w tym tygodniu na Gorczaku?
Kto i dlaczego uwięził młodą kobietę? Rodzinny dramat rozgrywający się pod osłoną nocy.
Pomóż mi.
Czy brutalny napastnik znów zaatakuje kwasem?
Wow! Dobrze się bawisz?
Proszę, dlaczego to robisz?
Czy Ola odnajdzie córkę?
Julka się znajdzie, zobaczysz.
Już nikt w to nie wierzy, nawet ja.
Wiking w starciu z Potocznym.
Jesteś zatrzymany, Potoczny. Twój list gończy wisi na każdym płocie.
Pierwsza sądowa rozprawa Agaty.
Prokurator żąda dla oskarżonej najwyższego wymiaru kary, czyli dożywocia.
Serial oglądacie na własne ryzyko.
Nowy sezon Dzielnicy Strachu. W tygodniu od 21:00 tylko w Pulsie 2.